Y, y, zaraz się wam pokażemy, przywitamy się z wami, bo trochę nas zaskoczyło łącze. Było szybsze niż myśmy myśleli.
Zajmij jeden z dwóch prawych pasów, aby skręcić w prawo w kierunku Włochy, Aleje Jerozolimskie.
Ale do Włoch jedziemy?
Tak, tak, my do Włoch idziemy.
Do Włoch jedziemy, proszę. Do Włoch jedziemy na, na pastę.
O, bum, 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 bum.
o, o, bum, bum.
Przyjebałbym ja w słup.
O, o, i, i, wszyscy, i wszyscy dzwonią.
Zrobiłbym łup. Zajebałbym słup.
O, nerwy, nerwy, nerwy. Mm, mm. I, i, i,
A Proxima Centauri to jest tak zwane, czyli zbliżenie.
i, i, i ten, i, i latarnia zaliczona. Ojej, ojej. Się zrobiło.
Chyba, chyba tutaj ten y, kierowiec tego e, e, Renio wziął tam.
Zajechał im drogę. Mhm. Zajechał im drogę chyba jednak.
Jest taka op opcjonalna opcja.
Mm. Widzicie, właśnie, gdzie drwa rąbią, tam latarnie lecą, czy coś takiego. Przysłowie.
Oj, a to jest ZST czy GST? GST, czyli Danzig.
Ale to warszawski samochód. Dadzą sobie radę, nie mają daleko do domu.